Witajcie, witajcie. Witamy Was w kolejnym dniu jakże pięknej wiosennej pogody na placu budowy. A, przepraszam, to jest plac Słowiański, ale obecnie można powiedzieć, że to jest plac budowy.
Normalnie jak w Poznaniu na rynku.
Nie wiem, czy mnie <laughs> słychać. Jakoś dotarliśmy tutaj mimo przeszkód drogowych. Jesteśmy dzisiaj w śniadaniarni Między Bułami. Bardzo wysoko na waszej liście. Nie pamiętam, drugie chyba miejsce albo trzecie.
Albo czwarte.
Nie, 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 nie.
Maksymalnie siódme.
Drugie albo trzecie. Co tu zjemy? Jak to jest w środku? Jaki klimacik panuje? Jakie są ceny? Zaraz wam wszystko opowiemy.
Aha, będzie się działo.
Siedzimy, moi drodzy. Mamy menu. Ono jest bardzo obfite. Trudno się tu właściwie zdecydować, co tutaj wziąć. No ale myślę, że na co ja mam dzisiaj ochotę? Chciałabym coś bez jajek, bo po ostatnich tych wychodnych śniadaniach, gdzie ciągle jemy jajka, to już mam trochę dosyć jajek. Może wezmę sobie coś na słodko. Może jakiegoś tosta francuskiego, albo może jakiegoś naleśnika. Zobaczymy. No to jest bardzo <laughs> śmieszne, słuchajcie. Właśnie dostaliśmy nasze śniadanie. Więc tak, stwierdziłam, że jedno śniadanie dla mnie to jest za mało, więc wzięłam sobie na słono i na słodko. Nie mamy...
A ja mam tylko na słono.
To jest flagowe danie tutaj tej restauracji, czyli tost z indykiem szarpanym i do tego jest karmelizowana cebula, trochę warzyw, trochę pieczarek. Tutaj mamy naleśniki na słodko z domową konfiturą. Kawka jak zwykle, herbatka. Ja już swoje spróbowałam, jest bardzo dobre. Bardzo czuć słodki sos barbecue. Fajny czatnej z cebuli. Mięsko szarpane. Tosty. Zaraz wam powiem. Do pieczywa się jeszcze nie dostałam po prostu. Fajna maślana bułka, bardzo dobra. No, bardzo dobre. A to?
Bardzo dobre. Mam porównanie, bo jadłem takie same, czy też podobne jajka po benedyktyńsku w śniadaniarni
W lemonie, tak?
w Lemonii. Też miałem właśnie jajka z łososiem, ale wydaje mi się, że tamte mi lepiej smakowały niż te. Te nie są złe, one są bardzo dobre. Ale wolałem tamte.
Odłożyłam sobie kawałek tej buły.
Słuchajcie, no wydawało mi się, że to nie będzie takie duże, bo było bardzo dużo rukoli i innych listków. Ale takie wszystko rzeczywiście jednostajne. Jak ja im dłużej jadłam, tym bardziej mi się takie wydawało to takie mocno przytłaczające, bo tam było dużo mięsa i na dodatek to wszystko było bardzo słodkie, bo była czatnej z cebuli i sos barbecue takie mocno docukrzone. O, konfiturka się rozlewa fajnie. Są jakieś domowe przetwory, zobaczymy. Czy to jest malina, czy to jest truskawka? Wygląda chyba na malinę bardziej. No, takie typowe domowe naleśniki z bardzo dobrą konfiturą. Niestety już trochę stały, a my siedzimy w takim przedsionku. Już trochę wystygły, no ale w sumie naleśniki można też jeść na zimno. Tam to też nie jest złe, ale taka bardziej konkretna porcja, raczej męska. Jak pani to przyniosła, to się uśmiała, że ja to mam zjeść. Następnym razem chyba trzeba będzie się zapytać, co polecają dla kobiet.
Jak pani przyniosła, była przekonana, że to dla mnie. A ja dostałem takie malutkie dwa jajeczka.
Tak, a ja się rzuciłam na taką burgerową porcję.
Jeśli chodzi o moje jajka po benedyktyńsku, to okazało się, że w tych moich jajkach była jeszcze marnowana cebulka. Przepraszam, to nie cebulka, to był koper włoski, zdaje się.
Marynowany.
Marnowany koper włoski, o właśnie.
Tak, a ja nie próbowałam, ale znając w ogóle koper, którego nie cierpię, a on jest dosyć taki charakterny w smaku i być może on po prostu tutaj trochę popsuł to, nie? W ogóle się pierwszy raz spotykam, żeby jajka po benedyktyńsku były z koprem włoskim, ale taka wariacja po prostu, może niekoniecznie udana. Albo nam po prostu nie, mi w ogóle by nie przypasowała, bo ja nie lubię kopru. Ale Pawełkowi po prostu nie przypasowała, no.
No, było to zbyt intensywne. Jajka po benedyktyńsku są zawsze takie delikatne.
Delikatne. Ten łosoś czasami właśnie przez to ty lubisz mniej łososia, żeby to nie przyciemniało całego, nie?
Tak, i tutaj jednak nie było za dużo tego łososia, tylko tutaj było łosoś plus koper w tym jajku był nie.
Dania. Ten koper. Nie, mówimy temu nie. Mhm.
Natomiast jak nie było tego kopru włoskiego marnowanego, to było bardzo dobre.
Moje też dobre, tylko za duża porcja i troszeczkę za jednostajne. Ale to, no hicior. No dobrze, najedliśmy się okrutnie po raz kolejny. Ja nie wiem, te śniadania na mieście przez was, znaczy dla was robione, to trochę nas kosztują w żołądku miejsca, bo w domu to byśmy tyle nie zjedli.
Oj nie.
Byłaby jedna bułka by weszła i koniec by było. A tutaj po prostu 3 śniadania i to jeszcze takie wypasione. Cena 114 zł, z tym, że wzięliśmy 3 porcje. Ja bym spokojnie się tymi naleśnikami najadła, więc te 30 zł można z tego <laughs> odjąć.
Po raz kolejny już Wam mówię, że bierzemy specjalnie, żeby Wam różnorodność pokazać. Pokazaliśmy Wam dzisiaj właśnie łososia z jajkami, pokazaliśmy Wam mięsną wersję i naleśniki.
Tak normalnie tyle nie jemy.
No właśnie, chociaż ja nie wiem, jak to będzie dalej, to trzeba będzie chyba trochę poćwiczyć więcej, bo przez te filmiki to my tak trochę za dużo jemy. Czy polecamy?
Polecamy jak najbardziej, wszystko bardzo dobre.
Polecamy, ja też polecam. Na te naleśniki, a dopytałam jeszcze panią, to była konfitura domowej roboty truskawkowo-wiśniowa i jeszcze tam w środku były maliny. Sami to robią. I na tą konfiturę i w ogóle na te naleśniki musicie tu koniecznie przyjść. Jeżeli ktoś lubi naleśniki, no to to było po prostu jak u babci te naleśniki smakowały. Przepyszne były.
Nie umniejszając nic naleśnikarni, w której już byliśmy, te chyba były lepsze niż w tamtej naleśnikarni.
Myślę, no jeju, ta konfitura.
Tam jedliśmy różne, tam można różne zjeść.
Tam też jedliśmy z jakimiś malinami, ale no to było trochę inne.
Z słonymi, tak, tam były inne, także tam na słodko tak dobrze nie smakowało jak tutaj. Tutaj były bardzo dobre.
No, także jak będziecie mieli okazję, to zapraszamy Was do Między Bułami, a tymczasem zmierzamy do kolejnej
W stronę, tak, do kolejnej nie naleśnikarni, no.
<laughs> śniadaniarni.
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 Będziemy jeść znowu.
Tak, za mało nam jeszcze. Jesteśmy już na miejscu. Dzisiaj śniadanko w Klimat Bistro. Dwójka na waszej liście.
Jesteśmy jeszcze na jedzenie po poprzednim, ale damy radę zjeść drugie.
Tak, już sobie zamówiliśmy. Karta jest podzielona na dwie części. Są śniadania do godziny 12 i potem się zmienia na lunchówkę, obiadówkę. Pozycji jest sporo, aczkolwiek jestem zdziwiona, bo jest mało pozycji na słodko. Z tego co zauważyłam, tylko dwie. Są przeróżne rzeczy. Od takich bardzo prostych, typu jajecznica na grzance, po croque madame, jakieś różnego rodzaju, nawet burger z kurczakiem.
Ale croque monsieur nie ma.
Nie ma. Jak ktoś wie, jaka jest różnica, to piszcie w komentarzach.
Dali croque madame? Dali croque madame, a nie dali croque monsieur, aż dziwne.
No to wzięliśmy sobie dzisiaj tylko dwie propozycje wam przedstawimy, bo to ostatnio to trochę nie jesteśmy w stanie tych trzech śniadań zjadać. Bo to...
Nie no, trzy, bo jeszcze mamy sałatkę.
A, no i wzięliśmy sobie taką dodatkową sałatkę warzywną. No jak zwykle kawka, herbatka. Zobaczymy, no bardzo wysoko przez Was oceniana na liście Radia Eska, zobaczymy.
Tak top 7.
Czy to dwa?
Top 1, 2, 2.
Tak,
Top 2.
także zobaczymy. Sesja zrobiona, możemy się wreszcie zabierać. Na szczęście paruje, więc chyba jest ciepłe.
To jest bardzo gorące, a ty masz na zimno.
Nie zdążyło wystygnąć. A to ja mam na zimno?
Nie?
No, na zimno raczej.
Truskawki.
No są różne rzeczy, ale lemonka taka w całości fajnie wygląda, ale co ja mam z nią zrobić?
Kwiatki.
Nie wiem, co mam jeść, czy tą stronę, czy tą stronę. Ta jest z rzodkiewką, ta bez. Zacznę od tej bez. Ja mam takie typowe croque madame.
Dużo beszamelu, dużo tego sera. Jajeczko się rozpłynęło ładnie.
Szkoda, że nie ma monsieur, bo ja jestem jednak facetem, to bym wziął monsieur, ale musiałem wziąć madame.
Jeszcze są takie warzywka dodatkowe. Można sobie domówić. Fajne, świeże. Fajny sosik. To idealne właśnie, żeby przełamać tą taką tłustość tej kanapki.
Wiesz co? Nie ma się czego przyczepić. Mógłbym to ewentualnie trochę posolić, popieprzyć,
Aha, znowu.
bo ja lubię takie bardziej
My to jesteśmy wybredni jednak.
na ostro. Ale to jest i tak bardzo dobre, nie?
A to jest takie delikatne.
No, moje to dopiero jest delikatne.
Oczywiście dla kobiet to takie bardzo dobre połączenie, bo to jest pasta z awokado, blanszowany szpinak taki podsmażony, krewetki i każda potem z tych kanapeczek ma coś innego. Jedna ma kwiatuszki, jedna ma lemonkę, jedna ma truskaweczki. Co kto lubi, to sobie może wziąć. Ja tak za kwiatkami w jedzeniu nie przepadam. Ja wiem, że one są jadalne, ale mimo wszystko nie będę ich jadła.
Ja za to mam szyneczkę, sereczek, beszamelik i jajeczko.
No, to jest takie bardziej tłuste. Chciałam się na to połasić, ale chyba tylko kawałek zjem, bo nie dam rady. O, mi to smakuje. No to jest takie tłuściutkie. Ale dobra chałka. Ojejku, pieczywo jest przepyszne. No i zjedliśmy. Zobaczcie.
Puściutko. Nic nie ma.
Talerzyki puste, znaczy, że nam smakowało. Tak na szybko Wam powiem nasze wrażenia.
Na szybko.
Które wybierasz? Jakbyś miał jedno wybrać, to które wybierasz?
Jak tak na szybko mam wybierać, to bym wybrał, myślę, że
To jest bardzo szybko.
croque madame albo te kanapeczki.
Aha. Croque madame z tą sałatką. Dlatego, że tu brakowało jednak jakiegoś warzywa, nie?
No, dlatego wzięliśmy sałatkę.
No, to fajnie przełamało. A jakbyś miał wybrać między bułami, a dzisiaj? Znaczy dzisiaj, no to co teraz zjedliśmy, to?
Co w tych bułach jadłem? A, jajka poszatowane. Trudny wybór, bo jedno i drugie było bardzo dobre.
Myślę, że najpierw bym przyszedł tutaj, a potem by poszedł tam.
A ja bym przyszła tutaj na ten Croque Madame, a tam zjadła te naleśniki z tą konfiturą.
Mówiłem, mówiłem.
<laughs> Bardzo fajnie zrobiona ta Croque Madame, bo było bardzo dobre pieczywo. No taka ta porcja dość duża i tłusta, nie?
Oj, duże.
To dużo takich tłustych rzeczy. Także tym spokojnie nawet
O, ja to mi starczyło, tak, tak.
osiłek się naje. No, to takie troszeczkę bardziej wydziwiane, takie damskie, wiecie, no takie kwiatuszki, jakieś takie truskaweczki na górze, jakieś pesteczki.
Mimo że to ja miałem madame.
No dobra, no. <laughs> No. I ten. No i jak dla mnie trochę przerost formy nad treścią z tym. Pierwszy raz widzę awokado toasty z krewetkami łączone.
Bardzo dobre mi smakowały.
No i mi nie właśnie to połączenie, może dlatego, że jest rano bardzo i po prostu mi nie podeszło.
A mi podeszło, krewetki smażone na świeżo, ciepłe jeszcze były.
No, co kto, no widzicie, no jest nas dwójka i każdy z nas ma inne odczucia.
Jak kto lubi, ale ja lubię krewetki, może dlatego.
Bardzo dobra kawa, mały minus za wielkość cappuccino i mały minus za małą kawę i drugi mały minus za to, że jajeczka są dwójeczki.
Mały minus za mało kawę.
W dzisiejszych czasach, no my przynajmniej uważamy na to, jakie jajka kupujemy, bo jest napisane, dobrze, że jest uczciwie plus za to, że jest uczciwie napisane, że jajka są ściółkowe.
Skąd wiesz, że dwójki? Więc plus i minus daje minus.
Nie, no nie wiem, co daje. Tak, plus i minus daje?
No tak. No.
No dobrze. <laughs>
Gdyby były dwa minusy, mielibyśmy plusa, a tak jest plus, minus, minus.
Aha, to damy minus za jajka i minus za coś tam. I to wyjdzie plus.
A i minus za tamto, bo za małą kawę. To byłoby plus.
No, to wyszedł plus, wyszedł plus. <laughs> No, ogólnie jesteśmy zadowoleni. Ja mam najdroższe śniadanie z całej karty. Te awokado toasty były najdroższe i one kosztują 34 zł. Twoje, Pawełku?
Croque Madame 28.
No to 30, 30, 60, pewnie napoje, no to z 80. No tak jak wszędzie, tak każda porcja śniadaniowa 30 zł kosztuje mniej więcej.
Tak jak wszędzie. Tak. No to co?
Podsumowanko krótkie.
Krótkie podsumowanko, bo właściwie podsumowaliśmy już w knajpie, jak siedzieliśmy, wszystko dobrze.
O tak. Tak.
Bardzo dobrze, jedzenie smaczne.
Bardzo dobrze. <laughs>
Słuchajcie, i co? No i zapraszamy Was na kolejne filmiki. Zapraszamy do subskrybowania.
Piszcie, gdzie byście chcieli, żebyśmy poszli, bo może wy macie jakieś swoje propozycje, my tak chodzimy na razie według tej waszej listy, ale może akurat się pojawiły w międzyczasie jakieś fajne inne miejscówki, które byście chcieli nam polecić, albo które byście chcieli, żebyśmy odwiedzili. Dziękujemy za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, prosimy o dalsze. Oglądajcie poprzednie filmiki z Zielonej Góry i nie tylko. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku.
Tak jest, następny filmik już niebawem.
Pa!